Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Kiedy ogromne tłumy zebrały się koło Jezusa, tak że jedni cisnęli się na drugich, zaczął mówić najpierw do swoich uczniów. Strzeżcie się kwasu, to znaczy obłudy faryzeuszów. Nie ma bowiem nic ukrytego, co by nie wyszło na jaw, ani nic tajemnego, co by się nie stało wiadome. Dlatego wszystko, co powiedzieliście w mroku, w świetle będzie słyszane, a co w izbie szeptaliście do ucha, głoszone będzie na dachach. A mówię wam, przyjaciołom moim, nie bójcie się tych, którzy zabijają ciało, a potem nic już więcej uczynić nie mogą. Pokażę wam, kogo się macie obawiać. Bójcie się tego, który po zabiciu ma moc wtrącić do piekła. Tak, mówię wam, tego się bójcie. Czyż nie sprzedają pięciu wróbli za dwa asy? A przecież żaden z nich nie jest zapomniany w oczach Bożych. U was zaś nawet włosy na głowie wszystkie są policzone. Nie bójcie się, jesteście ważniejsi niż wiele wróbli. Oto słowo Pańskie. To co, mamy się bać, czy się mamy nie bać? Bo w tym krótkim fragmencie Ewangelii usłyszeliśmy dwa słowa, które jakoś się wykluczają. Najpierw Pan Jezus mówi, żeby się bać, a potem mówi, żeby się nie bać. Myślę, że lęk jest czymś bardzo istotnym w naszym życiu. Trzeba sobie z tego jakoś chyba zdać sprawę. Bardzo często macierzyństwo czy ojcostwo jest przeniknięte lękiem, nieustanną jakąś troską. Troską, która rodzi się z miłości, ale jednocześnie świadomość tego, że przecież no, nie umiem sprawić, żeby mój syn czy moja córka była dobrym człowiekiem, że czynię coś, a potem widzę, że to może mieć skutki zupełnie przeciwne. Nieustanny lęk o to, z czego będę żył, albo kim stanie się moje dziecko. Tak mówiła mi jedna z kobiet właśnie, że macierzyństwo jest przeniknięte lękiem. Poza radością, miłością. To, to że lęk był czymś, co całe życie w jej, w jej życiu było czymś bardzo istotnym. I im dłużej żyła, tym bardziej to dochodziło do głosu. Myślę, że religijność wielu ludzi jest tak samo przeniknięta lękiem.
Lękiem patrzymy na Boga często jako kogoś, kto jest nieobliczalny, kogoś, kogo nie widzimy, kogoś, kogo nie rozumiemy, kogoś, kto ma moc zrobić to czy tamto. I oczywiście, jak się dzieje coś złego w naszym życiu, to na pewno to jest nasza wina, przecież nie Boga, bo jest taki dobry, bo jest miłością. To wszystko prawda, tylko na jakimś poziomie podświadomości. Gdybyśmy tam zeszli, to się nagle okazuje, że robimy, albo myślę, że wielu ludzi może tak, tak działać, że robi to czy tamto, żeby po prostu nie wkurzyć tatusia, żeby Bóg się nie, nie zirytował, albo mi odbierze tych, którzy są kochani. Różne mamy myśli, różne mamy przypuszczenia a propos Boga. To bardzo często dochodzi do głosu, gdy przeżywamy właśnie w życiu coś bardzo trudnego. Bardzo łatwo nam przychodzi wtedy właśnie Boga oskarżyć, bo nam się wyleje. Nie umiemy się z tym lękiem skonfrontować wcześniej, więc nam wybija, gdy pojawi się choroba, gdy pojawi się cierpienie, gdy pojawi się jakiś no, duży trud. Wtedy dochodzi do głosu to rzeczywiście, jaki obraz mamy Boga. A dzisiaj Pan Jezus mówi słowa, które są, wydawałoby się zwyczajne, jakieś takie proste, gdy mówi o tym, że jesteście ważniejsi niż wiele wróbli. Kiedyś będąc studentem, nie czytałem tej książki, ale uderzyło mnie, widziałem na półce, zobaczyłem w księgarni w Krakowie książkę jakiegoś księdza, który na okładce było z tyłu napisane, że najważniejsze zdanie z całej Ewangelii dla niego to było to zdanie. Jesteście ważniejsi niż wiele wróbli. I sobie myślę, o, to było dla mnie czymś zaskakującym. Trochę żałuję, że tej książki wtedy nie kupiłem i jej nie przeczytałem, może mógłbym wam powiedzieć coś więcej. Ale dotknęło mnie, dotknęła mnie ta prawda i to zdanie tak mnie nurtuje. O czym ono mówi? Jakiego to jest rodzaju objawienie? To jest objawienie o tym, że o opatrzności Bożej, mówiąc teologicznie. A tak naprawdę o tym, że Bóg troszczy się o każdego, o najdrobniejsze stworzenie. Przedziwna perspektywa, przedziwna idea, że Bóg dba o taką czy inną roślinkę, o takiego czy innego małego ptaszka, o jakiegoś wróbelka, a że ty, człowieku, jesteś dla Niego niepomiernie ważniejszy. Bóg, który jest Ojcem, Bóg, w którym nie ma zła, Bóg, w którym nie ma grzechu, Bóg, który naprawdę jest dobry, I teraz popatrzmy na to, jeśli my umiemy wobec tych, których kochamy, przy całym naszym em, zepsuciu, grzechu, nieumiejętności, głupocie, ale umiemy być dla nich dobrzy, umiemy dla nich się poświęcić, umiemy o nich się starać, umiemy naprawdę dla nich żyć. Jakkolwiek nam to wychodzi, to żyjemy dla nich. To czy Bóg, który jest święty, a zatem inny od nas, inny w sensie właśnie czysty, piękny, dobry, nie troszczy się o nas niepomiernie bardziej niż my o tych, których, się, których kochamy. To jest prosta prawda, ale kiedy spotkać się z nią, stanąć na modlitwie i spotkać się z takim Bogiem, to ona mebluje w głowie zupełnie na odwrót wiele rzeczy, wiele przestrzeni. W naszej religijności, w naszych relacjach, w naszym przeżywaniu samych siebie. Jeśli przyjąć tą prawdę, że Bóg nie będzie kimś, kto stoi na sądzie jako twój oskarżyciel, jako twój przeciwnik, z jakąś listą twoich win, wad i grzechów, ale jak czytamy, prawdziwie jest obrońcą. Jest obrońcą człowieka. Tak jest, taka jest mowa o Duchu Świętym, że On jest adwokatem. A że oskarżyciel, ten, który nienawidzi człowieka, został strącony sprzed Bożego oblicza. To czy mamy się czego bać? To pierwsze zdanie i paradoks w tej Ewangelii polega na tym, że my bardzo boimy się i jesteśmy tak zewnątrz sterowni różnych układów sił. Wiara polega na zaparciu się siebie najpierw. To zaparcie jest związane z tym, że, że ja nie dążę za wszelką cenę do ocalenia samego siebie. Widzę, że wielu dobrych ludzi czyni nieraz zło, dlatego że brakuje im odwagi, że żyją w lęku. Brakuje im odwagi do tego, żeby przestać tak atawistycznie jak zwierzę dążyć do ocalenia siebie. Jeśli ja jestem w ręku Boga i mam tego jakąś głęboką świadomość, że moje życie od Niego zależy i że w Jego ręku jestem, to naprawdę nie będę Oczywiście lęk i wszystko inne i przeżywanie to jest, ale na poziomie emocji. Ale tak naprawdę w sytuacji, w której staję w swoim życiu, wybiorę to, co jest dobre, a nie to, co sprawi, że ja ocaleję. Pan Jezus mówi o tym, odkryjcie w sobie to, jak jesteście dla mnie ważni, jak jesteście ważni dla Boga, dla którego jesteście ważniejsi niż wiele wróbli. A da wam to siłę do tego, żeby przestać się bać tych wszystkich, co są na zewnątrz, tych innych. Niech będzie Bóg uwielbiony w naszym życiu, w naszej codzienności, w tym, co dobre i w tym, co złe. Ostatecznie słowo, słowo miłości należy do Niego. Pan zwyciężył świat. Amen.